Hej moi liski, doskonale wiecie, kim ja jestem, więc nie muszę się wam przedstawiać po raz sześćdziesiąty ósmy. A to mój mały film informacyjny, w którym powiem wam, czy będzie seria z Galaxy Life. I jeżeli ktoś chciał najkrótszą możliwą odpowiedź na świecie, to właśnie wam ją powiem. Otóż jest to, że w Galaxy Life będę grać i będę robić serię wtedy, kiedy będzie mi sprawiać trochę więcej przyjemności niż robi to teraz, czyli prawdopodobnie wtedy, kiedy zostaną wprowadzone sojusze, aczkolwiek nie wykluczam, że może w międzyczasie jakieś odcinki nagram. A jak brzmi dłuższa odpowiedź? Zapraszam do posłuchania mnie. Tak więc generalnie zastanawiałem się często, czy w ogóle jest sens robić taką serię. No bo często dostaję komentarze, które na przykład piszą, że ja, jak można mieć poziom osiemnasty w trzy miesiące? Go, gościu, co, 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 co ty robisz? Znaczy, ja nigdy nie mówiłem, że jestem najlepszy, okej? To nie, te odcinki nie nazywają się przecież y, naj, najlepszy gracz Galaxy Life, okej? To jest po prostu taka seria z punktu widzenia idioty, który po prostu lubi pograć sobie w własnym tempie. No i w własnym tempie, co to znaczy? Nie zawsze mam czas grać, nie zawsze mam ochotę grać. Ym, właśnie tutaj się wkracza ten temat właśnie mm, przyjemności z tej gry, no bo właściwie teraz na, na razie nie ma nic takiego super do robienia, no bo można upgrade'ować budynki, coś tam atakować, no ale nie myślę, że to jest coś ciekawego. Cały czas czekamy na te sojusze, co nie? Mm, nie tylko ja, tak jak powiedziałem, że my, czyli wszyscy czekamy, ponieważ to jakąś tam przyjemność myślę, że wprowadzi, tak właśnie przewiduję. I wtedy będzie, mm, wtedy będę mógł nag- jakoś nagrywać te odcinki tak z większym sensem, co nie? Ale powróćmy jeszcze do tematu tego, że ja lubię grać w własnym tempie. E, To znaczy, że też jednocześnie czuję, że nie mam zbytnio kompetencji, bo tak jak powiedziałem, mam tylko osiemnasty poziom, niezbyt dużo doświadczenia z tą grą, więc tak myślę, że nawet jak będą te sojusze, to co ja właśnie zrobię z tym sojuszem? Czy to będzie mój sojusz, czy po prostu dołączę do jakiegoś sojuszu? No bo jeżeli dołączę do jakiegoś sojuszu, no to no nie wiem, to będzie w miarę okej, ale jeżeli zrobię własny sojusz, to będę musiał się nim zajmować oczywiście. I ja tutaj nie wiem, czy mam na pewno dużo kompetencji, bo tak jak powiedziałem, mam tylko osiemnasty poziom. Po drugie, czy mam trochę tyle czasu, czy naprawdę będzie mi się chciało ten sojusz po prostu, nie wiem, jakoś pielęgnować. Więc to mnie właśnie zastanawia, mm, czy mi się będzie chciało prowadzić tę serię. No bo myślę, że mniej więcej niektórzy z was oglądają. Chociaż ja się zastanawiam, czy w ogóle dla was to jest przyjemne mnie oglądać, bo tak jak powiedziałem, nie mam kompetencji, nie jestem ciekawy e, nic z tych rzeczy. Czy w ogóle wy lubicie, jak ja oglądam, jak się uczę, czy... No nie wiem, zastanawiam się to. Więc tak jak powiedziałem, nie jestem pewny tej serii, ale po prostu jak chcę sojusz, to na pewno spróbuję zagrać. Na razie niestety unikam grania w tę grę, bo po prostu nie chce mi się poświęcać na nią czasu. Nie ma dla mnie to sensu, skoro i tak nie mam nic ciekawego do robienia. Mm, cały czas ma pełne, e, pełne zasoby złota i minerałów, więc i tak nie mogę nawet atakować, bo to nie ma sensu. Bo tylko bym stracił wszystko, co bym zlutował. Więc tak to chyba mniej więcej wygląda po prostu. Nie wiem, nie, nie mam pojęcia, co będzie w te, z tą serią w przyszłości. Pewnie zdechnie, ale tego się, tego się jeszcze nie dowiem. Dziękuję za oglądanie. To jest moje wyjaśnienie. Cześć.